Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym vlogu z gór. Dzisiaj idziemy na Ćwilin, czyli drugi najwyższy szczyt w Beskidzie Wyspowym. Jest dzisiaj pochmurnie, może padać, więc chcemy mniej więcej dosyć szybko dostać się na sam szczyt. No i będą dzisiaj prawdopodobnie ujęcia z drona, więc no żeby wytrzymała pogoda, to jest najważniejsze. Tam za rogiem jest, yy, jest parking, chyba darmowy. Tam jest reszta naszej dzisiejszej ekipki. Idziemy sobie taką gruntowną drogą. Zaraz prawdopodobnie wchodzimy, nieprawdopodobnie, wchodzimy w las i będziemy szli sobie szlakiem. Prawdopodobnie szlakiem żółtym rowerowym. Mamy odpaloną mapę turystyczną. Wybraliśmy tą drogę dlatego, ponieważ zależało nam na cza-, na czasie. Godzina piętnaście według informacji. Ale myślę, że pewnie troszeczkę może to się zmienić. Myślę, że godzina trzydzieści to jest taki czas, ile nam zajmie właśnie wejście na szczyt. Więc no, wyczekujmy. Ogólnie mieliśmy dzisiaj iść na inny szczyt. Mieliśmy zaczynać już Koronę Gór Polski. Ale z racji tego, że zakupiłem drona i jeszcze jestem początkujący, to nie chciałem się pchać w szczyty, które są zalesione, więc właśnie padło na dzisiejszy szczyt, gdzie będzie piękna panorama na okoliczne pasma i te też Tatry, mam nadzieję, będą. I ja spokojnie będę mógł sobie nagrać ładne przebitki dla Was. No, więc <laughs> inwestycja w kanał jest potężna, ale tak naprawdę oczywiście to jest inwestycja w swoje hobby. No, idziemy, już jesteśmy jedna trzecia drogi za nami. Idziemy cały czas tym lasem, szlak rowerowy. Yy, błota nie ma na szczęście za dużo, śniegu praktycznie w ogóle. Momentami tylko widać jakieś takie delikatne, małe płachty śniegu. Ale ogólnie też jest dosyć ciepło. No, spoczko. Więc idziemy do góry.
Z przodu idą baby. Zuzia, Zuzia, proszę Państwa, robi timelapsy na GoPro. Powiedziała, że nie wstawia ani jednego, zakłada konkurencyjny kanał. Więc chyba będę musiał coś wstawić. Naprawdę, zauważcie, poświęcenie Zuzi to jest coś niesamowitego. Ona <laughs> robi z GoPro drona. <laughs> O! Troszeczkę więcej błota. Ale przejdziemy sobie na spokojnie. O, słychać jakiś tutaj jest. Jest strumyk. No pięknie, pięknie. Bardzo fajnie. I cały czas żółtym szlakiem. Rowerowym. Przeszkoda naturalna.
Tobie serce mówi lewo, prawo, czyli prosto.
Długi, długi.
Ja bym, ja bym powiedział, że tu.
Gdzie idziemy?
To jest wszystko udokumentowane.
Tam do góry?
Tak.
A czemu nie tu, jak jest?
Bo jest naokoło.
Okej.
Chcemy iść naokoło?
Kolejna kapliczka.
Dobra, głosujcie, mamy iść w prawo, w lewo czy prosto.
Co ty, Zuzia, robisz? Pokaż, jak wyglądam.
Nagrywam.
Kogo ci czyta kaplica?
Ja powiem tak, Długiemu ufam w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach, więc idźmy w lewo. No.
No, <laughs> dobra.
Długi jest bardzo człowiek godny zaufania.
No to idziemy za godnym człowiekiem.
Nigdy nas chyba nie zawiódł.
<laughs> Nigdy nas chyba nie zawiódł.
Dlatego dziewięćdziesiąt osiem procent. Idziemy teraz tą ścieżką do góry. Tutaj jest troszeczkę bardziej stromo, więc fajnie, bo tętno w końcu skoczy do góry, nie będzie zimno. Więc idziemy. Patrz, Zuzia, pytałem się, czy idziemy w prawo. To co? Nie, prosto. Dodałeś nam drogi, mój drogi. <laughs> Żarty.
Bardziej płaski.
Zuzik, jak forma? No. Zuzia, proszę Państwa, biega.
Dobrze, że byłam biegać dwa razy w tym tygodniu.
Yy, biega, sportowy tryb życia. Pokaż, kto cię reprezentuje dzisiaj, jakie barwy.
Jedyne.
Asics. Jedyne.
Mogłam zrobić, kto tak pokazał koszulkę na meczu.
Jak Leo Messi, a <laughs> Romelu Lukaku w każdym klubie tak robi, jak coś. Dobra, idziemy dalej.
Ja myślę, że to jest odpowiedni czas na to.
Kolejne skrzyżowanie.
O matko bo...
Na to, żeby Mati nam powiedział, jaką mamy dziś pogodę.
Kolejna kapliczka.
Pogoda yy, zrównoważona. Słoneczko się troszkę przebija. Chmurek dużo. Yy, temperatura powiedziałbym bardzo dobra, bo nie jest ani ciepło, ani zimno.
I pokażę.
Yy, tak. Lekki wiatr.
Jak pogodynka teraz.
Nie, długi jest mistrzem w takim <laughs> opowiadaniu jak pogoda, nie?
Dobra, pokaż, gdzie jest Wołowiec.
Bardzo... <laughs> Wołowiec! Masyw Wołowca!
Dobra, atak szczytowy. Atak szczytowy. Proszę Państwa, tam jest mogielica. Tam kiedyś byliśmy i to jeszcze dwa razy. Ja byłem dwa razy, Zuzia była raz. No. Zuzia, dobra, chodź, pójdziemy. Zuzik. Tak nic nie widać w GoPro, chodź. Powiedz mi, Długi, czy potrafisz powiedzieć widzom, jakie szczyty widać z tej polany tu?
Nie.
Wszystkie.
Tatry, Mogielica.
Dobrze.
Co tam jest? To jest ten, to nie jest ten Lubień wielki? Luboń? Matko jedyna, ładnie. Czy to jest tu? Długi, popraw fryzurę tak, żebyś był zdobywca szczytu. A szczyt nazywa się Ćwilin.
Ćwilin!
Ćwilin! Jest! tysiąc siedemdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Proszę Państwa.
Szczytowy.
Piątek! Pyk! No.
Ja...
Zadowoleni? Długi zadowolony?
Tak. Cieszę się, że
Kulka zadowolona?
Zadowolona.
mogłem usiąść na ławce Anny.
Ławka Anny. To czeka Was na, na szczycie po wyprawie. A tutaj mapka. Beskid Wyspowy. Ok, więc dziękujemy za dzisiejszy film. Widzimy się w następnych filmach Dzikini on Trip. Gdzie będziemy, jeszcze tego nie wiadomo. Pierwsze koty za płoty, dron. Więc lajkujcie, subskrybujcie i do następnego Benz.